Siema widzowie, dzisiaj pokażę wam kawałek wszystkie moje Lego, nie zabawki. Więc idziemy, idziemy. O, tylko że trochę ciemno. Ale to jest cała półka Lego. I tu. No tutaj jest to takie na piloty. A tu trochę rozwalone i jedno Lego oto. Jakbyście mi nie wierzyli. Czekajcie. To mam laptopa. Komputer oczywiście też mam. A tutaj już nawet nie, bo tutaj nic nie będziecie widzieli. No i co? Cieszcie się, że w ogóle nagrałem odcinek z światłem z prawdziwego życia. Czekajcie. Kucnę. Teraz wam macham właśnie. Wy to widzicie w lustrze.